Różaniec z domu Matki. Audycja Jasnogórskiej Rodziny Różańcowej. Zaprasza ojciec Marian Waligóra.
Drodzy słuchacze, ostatnia sobota miesiąca kwietnia spotykamy się w naszej audycji Różaniec z Domu Matki. Witam Was bardzo serdecznie. Dziękuję za to, że możemy być razem w naszych audycjach. Witam panią redaktor, panią Danutę, witam pana Piotra. Witam Was, drodzy słuchacze, i zapraszam do kolejnego spotkania z tajemnicami Maryi, szczególnie w objawieniach, które w tym miesiącu sobie przypominamy. Akurat tak się ułożyło w naszych audycjach, że te kilka objawień, które sobie przypominamy, dotyczą Francji i są z przesłaniem swoim bardzo ważne też duchowo dla nas, pokazują troskę Maryi o człowieka. Dzisiaj chciałbym, byśmy przypomnieli sobie objawienia, może nawet nie za bardzo znane, z małej wioski we Francji, Pontmain, gdzie doszło do objawień w dramatycznych warunkach wojny prusko-francuskiej w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku. W połowie stycznia armia pruska znajdowała się zaledwie kilka kilometrów od miejscowości. Mieszkańcy bardzo obawiali się o swoje życie. Wtedy to proboszcz parafii polecił modlić się do Matki Najświętszej o obronę. W wiosce wszyscy byli w strachu. Ludzie byli przekonani, że jedynie cud może ich uratować. Kapłan rozdał wiernym wtedy cudowny medalik i prosił, by zawierzyli się Maryi. siedemnastego stycznia, gdy już zapadł zmrok, dwunastoletni Eugeniusz spojrzał na stary zegar znajdujący się na pobliskiej wieży kościelnej. Jego wzrok skierował się w niebo. Chłopiec był zdziwiony tym, że w części nieba nie było gwiazd. Nagle nad dachem sąsiada zobaczył piękną kobietę. Była młoda i wysoka. Nastolatek zawołał brata i ojca. Brat widział to samo, co on. Ojciec zobaczył jedynie trzy gwiazdy, które tworzyły na niebie trójkąt. Maryja była ubrana w długi niebieski płaszcz zdobiony gwiazdami, miała czarny welon oraz złotą koronę na głowie. Łagodnie się uśmiechała, jej ręce były wyciągnięte, tak jak na wizerunku cudownego medalika z wizji świętej Katarzyny Labouré. Wszyscy chcieli zobaczyć to niezwykłe zjawisko, ale Maryję zobaczyły jedynie dwie dziewczynki.
Oprócz chłopców. Zgromadzeni ludzie zaczęli odmawiać różaniec. Wizerunek Matki Bożej powiększał się i pomnażały się gwiazdy na szacie niepokalanej. Na niebie pojawiło się przesłanie: proszę, módlcie się, moje dzieci. W momencie odmawiania litanii loretańskiej ukazały się słowa: Bóg szybko wysłucha waszych modlitw. Mój syn czeka na wasze modlitwy. W pewnym momencie w zjawieniu Maryja podniosła ręce. W jej dłoniach pojawił się czerwony krzyż z sylwetką Zbawiciela. Nad krzyżem była mała belka, na której pojawił się napis Jezus Chrystus. Maryja zaczęła się modlić. Jedna z okalających ją gwiazd zapaliła cztery gwiazdy wokół jej postaci. Wszyscy pomyśleli o czterech świecach, które zapalono w kościele w intencji młodych mężczyzn, którzy zostali wtedy wcieleni do armii i wyruszyli na wojnę. Krzyż wreszcie zniknął. Matka Boża skierowała ręce ku ludziom zgromadzonym na dole. Następnie u jej stóp pojawił się biały welon, który stopniowo się podnosił, aby ją zasłonić. Kiedy modlitwa mieszkańców miasteczka ucichła, Maryja zniknęła. Słowa wypowiedziane przez Maryję przyniosły ludziom nadzieję. Dzień po objawieniu armia pruska, co było zaskoczeniem, wycofała się. Jeszcze w nocy ponoć niektórzy żołnierze widzieli postać kobiecą na niebie. Madonna strzeże tego kraju i nie pozwala nam iść naprzód, powiedzieli swoim zwierzchnikom. osiemnastego lutego tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego roku podpisano rozejm, a wojsko pruskie nie wkroczyło do Połma. Niedługo potem wszyscy powołani do wojska z wioski wrócili cali i bezpieczni. Maryja okazała się obroną. Miejscowa ludność nazwała wtedy Maryję Matką Bożą Nadziei. Oczywiście, patrząc na to wydarzenie, przypominając sobie je, widzimy, jak bardzo potrzebujemy tej mocnej nadziei i w naszym świecie. Różaniec jest takim naszym szukaniem umocnienia w bliskości Maryi. Ona w tej modlitwie daje nam ukojenie, tą pewność, że przyjdzie pomoc, ukojenie, umocnienie tam, gdzie wydaje się, że już nie ma szans dla nas, nie mamy sił. Często poprzez modlitwę, poprzez różaniec otrzymujemy te nowe siły duchowe, by przejść przez różne zmagania i doświadczenia. Bo nie chodzi o to tylko, żeby Pan zabrał nam to, co trudne, ale też, żeby dał nam siły, byśmy w tym, co trudne, potrafili kochać, trwać przy człowieku potrzebującym naszej pomocy.
Maryjo, wspieraj nas na drodze naszego różańcowego rozmodlenia. Bądź z nami. Matko Boża Nadziei, módl się za nami.
Za kilka dni otworzymy drzwi do przepięknego czasu, do czasu tak bardzo mocno związanego z pięknem przyrody. Jak ktoś napisał, do takiej szczególnej przestrzeni, która całkowicie należy do Matki Chrystusa i naszej duchowej Matki, naszej Mateńki Maryi. Z opowiadań już zamierzchłych czasów starych górali wiem, że te bliskie dni przed miesiącem majem były czasem poświęcane przygotowaniu się takiemu szczególnemu na te spotkania z Najświętszą Matką. Bo chociaż przecież przez cały rok pamiętamy o naszej Mateńce, jesteśmy bardzo blisko niej, szczególnie gdy odmawiamy Różaniec Święty, to jednak te najbliższe dni, najbliższy czas będzie na pewno dla nas i piękny, ale zarazem bardzo wymagający. W naszych planach na pewno mamy przepiękne nabożeństwa majowe, uczestnictwo w nich, adorację Najświętszego Sakramentu w parafiach, również w wyjazdach do wielu, wielu naszych sanktuariów, a przede wszystkim na Jasną Górę, no i oczywiście na zakopiańskie Krzeptówki. A mamy w naszej ojczyźnie wiele przepięknych miejsc, gdzie czeka na nas Matka, żeby prowadzić nas dosłownie za rękę do swego Syna Jezusa Chrystusa. I znów nasze różańce połączą nas z Królową, połączą nas wszystkich nieco mocniej. I będzie to może, mówiąc współczesnym językiem, taka Boża telefonia komórkowa. W rozważaniach z domu Matki często o tym mówimy. I mówimy o tym dlatego, że teraz, w najbliższym czasie, pragniemy ofiarować coś naszej Królowej. Bo przecież, jak dobrze wiemy, prosić to my umiemy przez cały rok, od zawsze. I to dobrze. Ale zastanówmy się, co ja powinienem, co każdy z nas złożyć u jej stóp, u jej na przykład jasnogórskiego tronu. Jaki dar każdego z nas przekona naszą kochaną matkę, że jeszcze warto nam pomóc, że jeszcze jeden raz uratować nasz naród przed różnymi niemądrymi decyzjami. Może jeszcze raz matka zechce nas uleczyć, uleczyć nasze zamysły, nasze zamiary, a przede wszystkim najbardziej schorowane serca w naszej ojczyźnie. I niekoniecznie mam na myśli problemy kardiologiczne.
A jeśli ktoś ma wątpliwości, to cały program naszych próśb, naszego uleczenia, naszego dziękczynienia dla ratunku naszej ojczyzny, nas samych, można znaleźć w jasnogórskich ślubach narodu. Jak pamiętamy autorstwa błogosławionego Stefana Kardynała Wyszyńskiego. Tam jest wszystko. Tam są prośby, dary, wszystkie problemy wymienione, aktualne do dzisiaj, może nawet jeszcze bardziej. Wszystko to, na co czeka Matka Najświętsza. Abyśmy to wszystko przynieśli w naszych zobowiązaniach, w naszych deklaracjach, poważnych deklaracjach, aby mogła przekazać je swojemu Synowi. Pamiętajmy o tych ślubach. Matko Najświętsza, nasza Królowo, pomóż nam, abyśmy nie zmarnowali nadchodzącego czasu, Twojego czasu, który przeznaczasz dla nas, dla naszego narodu.
Różańcowe świadectwa.
Ksiądz Paweł Urbaś. No na pewno różaniec jest bardzo ważną modlitwą, ważną w moim życiu. I to się zaczęło od dziecka. Pamiętam jeszcze w domu rodzice starali się nas prowadzić na nabożeństwa różańcowe, a kiedy nie mogliśmy iść z jakichś tam różnych przyczyn, to pamiętam, że w domu razem klękaliśmy w październiku do modlitwy różańcowej. Modliliśmy się tą modlitwą wspólnie, więc mam taki obraz gdzieś w pamięci, taki obraz przed oczyma. To odmawianie różańca, prawda, to jest wpisane w taki rozwój wiary, prawda, bo inaczej modli się na różańcu dziecko, które przejmuje tą wiarę od swoich rodziców. Inaczej młodzieniec, pamiętam jak byłem w szkole średniej, jak chodziłem mniej więcej codziennie w miarę możliwości uczestniczyć we mszy świętej. Ja też kawałek miałem do kościoła, czasem szedłem rano, czasem szedłem wieczorem i, i pamiętam, że taka refleksja przyszła mi kiedyś, że no bo to był czas, kiedy już wchodziły M P trzy, już jakaś y, muzyka, no więc co mi przyjdzie z tego, że ja będę słuchał? No fajnie jest, ale to wszystko przepadnie, a, a ten dystans był taki, że, że spokojnie mogłem się pomodlić na różańcu, właśnie przygotowując się do mszy świętej, czy za tą mszę świętą dziękując. A jeszcze inaczej, no to teraz w życiu kapłańskim ja jedenaście lat temu przyjąłem sakrament święceń i wiadomo, że czasem też jest nieraz ciężko, bo i obowiązki, bo różne sprawy, ale Matka Boża zawsze tutaj jest dla kapłanów opoką, wsparciem i ratunkiem.
Różaniec z domu Matki. Audycja Jasnogórskiej Rodziny Różańcowej.
Drodzy słuchacze, dziękuję za kolejne różańcowe spotkanie. Zapraszam oczywiście na nasze kolejne audycje już w miesiącu maju. Dziękuję pani redaktor, również dziękuję pani Ani z Biura Prasowego Jasnej Góry. Dziękuję panu Piotrowi za przygotowywanie naszych codziennych audycji. Wam dziękuję, drodzy słuchacze, za to, że jesteśmy razem, że i poprzez rozważania, ale też poprzez wspólnotę modlitwy tworzymy tą wielką armię, możemy tak powiedzieć, Maryi, która służy sprawie pokoju w sercach ludzkich. Zapraszam do naszych codziennych rozważań na kanale YouTube. Zapraszam też do trwania na modlitwę z naszą wspólnotą Jasnogórskiej Rodziny Różańcowej. Niektórzy może jeszcze do nas nie należą. Zachęcam do włączenia się, do wpisania się do naszej wspólnoty, tak by właśnie te duchowe dobra, do jakich Pan nas zaprasza, stały się również naszym udziałem. Szczęść Boże wszystkim.